Cześć, witajcie w bonusowym odcinku z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego na PC. I dzisiaj rozegramy sobie Ligę Quidditcha, bo jak widzicie, mamy tu trzecią opcję w menu głównym, jaką jest Quidditch. Mamy tu dostępny trening na miotle, czyli dokładnie to samo co lekcja latania, którą mieliśmy w drugim odcinku, więc no temu to nawet czasu nie będziemy poświęcać. To tylko jakby ktoś sobie, wiadomo, chciał poćwiczyć, zresztą sama nazwa trening. I jest też Liga Quidditcha, czyli sześciorundowa plus finał Liga. Liga Quidditcha, taki maraton meczów jakby. I wiadomo, nie ma tutaj żadnych urozmaiceń jak w Mistrzostwach Świata w Quidditchu, ale no wiadomo, bo to jest mimo wszystko taki malutki dodatek, nie ma tutaj jakichś rewelacji, fajerwerków. Mimo wszystko chciałem to rozegrać, ponieważ jest to jakiś dodatkowy quest, który chciałem wam pokazać w bonusowym odcinku. Witamy na Mistrzostwach Quidditcha Hogwartu. Rozegrasz z każdym z domów po dwa mecze. W każdym z nich drużyna, która złapie znicz, wygrywa. Nie żeby coś, ale tak naprawdę to tak nie działa, bo drużyna, która złapie znicz, po prostu ma 150 punktów i nie zawsze to znaczy wygrana, bo mogli więcej razy walnąć gola, ale okej. Po rozegraniu 6 meczy dwie drużyny z największą liczbą zwycięstw rozegrają między sobą mecz finałowy. Zwycięzca finału zostanie ukoronowany jako mistrz Quidditcha. Powodzenia, Harry, niech zwycięży najlepsza drużyna, no czyli my. Gramy ze ślizgonami, jak widzicie, runda pierwsza.
My name's Lee Jordan and welcome to today's Quidditch match. It's Gryffindor versus Slytherin.
Oczywiście Slytherin trzeba powiedzieć z taką pogardą, prawda, ponieważ jest tu faworyzowany Gryffindor, a Slytherinu każdy nienawidzi, no nie zgadzacie się. Ale tak, moi drodzy, ja będę stosował moją standardową metodę łapania znicza, czyli chamskie ścinanie. Aczkolwiek wiecie co, mam wrażenie, że momentami ta Liga Quidditcha jest troszeczkę trudniejsza niż zwykłe mecze Quidditcha w grze, chociaż ostatnio na 10. odcinku miałem identyczne wrażenie z tą minigrą, z tymi kluczami, więc różnie może być.
Professor. Wonderful! He caught the snitch! Gryffindor has won the match! My name's Lee Jordan, signing off.
No właśnie, jak widzicie, wyniki rundy pierwszej, 260 punktów versus 110. Kurde, chyba... Nie no, w sumie każdy miał identyczną liczbę punktów. Patrzcie, jakby oni złapali znicza, by mieli tyle samo punktów, co ja. A, to nieźle. Dobra, runda druga, gramy z Ravenclaw i w ogóle te godła są mega dziwne, ale okej.
My name's Lee Jordan, and what splendid weather for today's Quidditch match!
It's Gryffindor versus Ravenclaw. Nice block.
No dobra, no to czas po raz kolejny chamsko złapać znicz.
George Weasley.
Mam nadzieję.
Potter seen the snitch. Bludger, a near miss for Potter.
Patrzcie, ja po prostu siedzę, nic nie robię, prawie nie przyspieszam i on się praktycznie sam łapie.
Amazing. Here comes the bludger.
<laughs> Pozdrawiam Pomidora, który miał taki problem z Quidditchem. Stary, o co ci chodzi? Quidditch jest żałośnie łatwy w tej wersji.
Wonderful. Oh, beautifully done. Gryffindor wins! My name's Lee Jordan, signing off.
Wyniki rundy drugiej. No, oni już mniej punktów niż Slytherin dostali. No i by nie wygrali, nawet jakby złapali znicz chyba. Chociaż... Nie no, wygraliby. My też mieliśmy mniej punktów, jeszcze mniej od nich. Okej, dobra, to jest już dziwne, wiecie co mi się troszeczkę już miesza. Nie chce mi się bawić tutaj w matmę. <laughs>
My name's Lee Jordan, and welcome to today's Quidditch match. It's Gryffindor versus Hufflepuff. Keeper die.
No, gramy sobie z Hufflepuffem, z moim ulubionym domem, z domem, do którego przydzieliło mnie na Pottermore, tak by the way, i w sumie pasuje do tego domu, bo ja nie lubię odwalać jakichś akcji jak Gryfoni, bo oni często odwalali różne jakieś akcje. Wiadomo, że odwaga, przyjaźń to też są moje wartości, ale zaraz powiem więcej.
Good catch! Potter has the snitch. Gryffindor has won the match. My name's Lee Jordan, signing off.
Ale Hufflepuff jakoś bardziej do mnie przemawia, wiecie? Jakoś tak bardziej się utożsamiam z tym niż z Gryffindorem. Poza tym Gryffindor jest troszeczkę overrated, tak szczerze.
My name's Lee Jordan, and what splendid weather for today's Quidditch match. It's Gryffindor versus Slytherin.
No proszę, widzicie, znowu gramy ze Slytherinem. Czasem znowu skopać dupę i złapać szybko znicz. W ogóle
Here comes Potter.
niestety na wersji PS1 nie będziecie mogli robić takich chamskich trików, ponieważ tam też jest właśnie Liga Quidditcha. Kurde, gdzie ten znicz? Dobra. <laughs> Mały fail zaliczyłem. Tam też jest Liga Quidditcha, ale to, czy złapiecie znicz, to zależy od tego, przez ile pierścieni przelecicie. Czyli musicie przelatywać ciągle przez pierścienie i potem już po jakimś czasie, to jest bardzo skryptowane, już jak skończycie lecieć przez te pierścienie, już zapełnicie jakby ten pasek, a raczej go opróżnicie, bo tam trzeba opróżnić taki pasek na dole, to wtedy możecie przejść do łapania znicza,
Sorry, Professor.
które jest żałośnie łatwe. Już w Komnacie Tajemnic na PS1 było trudniejsze, bo pamiętam, że się wkurzałem trochę w Komnacie Tajemnic na PS1 na Lidze Quidditcha, bo tam też jest. Uuu, no come on!
Znaczy też muszę gadać o innych grach, bo tutaj znicza nie mogę złapać. Ech.
Wonderful! He caught the snitch! Gryffindor has won the match! My name's Lee Jordan, signing off.
Wyniki rundy, dobra, to już nie patrzę na te punkty. Ravenclaw versus Gryffindor. Czemu? Zawsze byliśmy chyba po lewej, chociaż może teraz jesteśmy po prawej, nie wiem.
My name's Lee Jordan, and welcome to today's Quidditch match. It's Gryffindor versus Ravenclaw.
Jej! A, ja kocham to po prostu, jak się ma standardową myszkę i po prostu przyspieszacie sobie wciskając ten scroll. Ponieważ sorry, ale nie chce mi się co chwilę przepisywać prawego albo lewego przycisku, który tam powoduje jakieś konflikty. Prawym przyciskiem chyba powinno się skakać domyślnie, czy coś takiego. To jest trochę kancer jak dla mnie, jak można nie skakać spacją? Ale no, więc przypisałem sobie środkowy przycisk myszy, bo kto mi zabroni, nie?
Here comes the Ravenclaw Seeker.
No.
Yeah! Potter has the snitch. Gryffindor has won the match. My name's Lee Jordan, signing off.
Wyniki rundy piątej, dobra, nie interesuje. Nie wiem, po co ja to w ogóle czytam. Runda szósta. Przedfinałowa runda, moi drodzy.
My name's Lee Jordan, and what splendid weather for today's Quidditch match. It's Gryffindor versus Hufflepuff.
Jak widzicie, nawet pogoda się kurde zmienia.
Fred or George
Ale tak, słuchajcie, mam wrażenie, że ten odcinek mi wyjdzie w ogóle bardzo krótki, ponieważ my już to prawie kończymy. A nawet 10 minut nie ma jeszcze, w zasadzie jest daleko do tego. No come on! Zniczu, proszę mnie nie troluj.
Harry.
Dziękuję bardzo, tylko teraz jeszcze złapać. Jeszcze nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Yeah! He caught the snitch! Gryffindor has won the match! My name's Lee Jordan, signing off.
Oczywiście, że wygraliśmy. Patrzcie, ile mamy <laughs> punktów. Ravenclaw na samym tym i Hufflepuff pokonał Slytherin na 60 punktów. <laughs> Ała, ała, ała. Dobrze im tak. Dobra, finał, lecimy.
My name's Lee Jordan, and what a great Quidditch showdown we have today. It's Gryffindor versus Hufflepuff.
Jej, aż się pogoda zmieniła. Tak samo jak wcześniej zmieniła się też pogoda na dwa ostatnie mecze. To wcale nie tak, że to jest lazy level design, bo już na PS1 się częściej zmieniała pogoda na tej lidze Quidditcha. Wytyfy, gdzie ten znicz poleciał.
Look at Potter go. He's off.
Snitch. Oh.
<laughs> Ja w ogóle uderzyłem dosłownie ten znicz. A w filmie to on robi tak brzum, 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 brzum. Nie dało się go w ogóle chwycić. A tutaj to normalnie można w niego uderzyć takie
Come on, Gryffindor.
What can you do?
Sorry, Potter.
Ale jakie zygzaki robi? Nie, no to jest chyba trochę utrudnione, wiecie? To jest chyba trochę utrudnione faktycznie. No żeż kurde, gdzie ten znicz poleciał?
Don't give up now.
Wiecie co, to jest po prostu takie trudne, żeby się zorientować, jak on gdzieś poleci, że gdzie on w ogóle poleciał. Ta jeszcze przegram na ostatnim meczu.
Amazing.
Wszystkie robiłem chamsko łatwo, a ostatni sobie przegram. Tak będzie.
Those seekers go!
Dobra.
Come on, Harry!
Zwalniamy sobie, bo nie ma potrzeby. Aha. O, widzicie?
Getting closer. Wonderful! Oh, beautifully done. Gryffindor has won the Quidditch Cup! Yeah! My name's Lee Jordan, signing off.
Ale powiem wam, że raz to mi się wyślizgnął ten znicz w ogóle, jak miałem takie łapanie tego znicza. No ale jak widzicie, wygraliśmy. Wynik finału mistrz. Dziękuję bardzo. I to jest tyle. Więc no cóż, to by było na tyle, jak chodzi o Ligę Quidditcha. Dzisiaj nam wyszedł bardzo krótki odcinek bonusowy, chyba jeden z najkrótszych, jakie w ogóle zrobiłem. No cóż, już tak jest. Nie mamy już tak naprawdę, nie mam już nic więcej wam do pokazania. Dziękuję wam za oglądanie tej serii. Trzymajcie się i cześć.